To poprosimy tutaj dwie osoby do nas. Basię z Trzcinicy i Monikę z Jumy. Poprosimy te dwie dziewczyny tutaj do nas. Basia z Trzcinicy i Monika z Jumy. Proszę na pierwsze miejsce tutaj, na podium. Dziewczyny, proszę bardzo. Jest tu dla was specjalne podziękowanie w związku z tym, że bardzo mocno tutaj żeście pomagały w organizacji. Proszę bardzo, proszę, ex aequo. Pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o organizację. Specjalne podziękowania tutaj od organizatorów. Pamiętajcie, chłopaki, kto mocniej całuje, ten więcej dostanie z tej buteleczki. Wielkie brawa dla Moniki i dla Basi! Dziękujemy pięknie. Dziękujemy, dziewczyny. Szanowni Państwo, czy wszyscy są już z nami, finaliści? Jeżeli wszyscy są z nami, to zaczynamy koronację w kategorii kobiet. Uwaga! Na miejscu trzecim w kategorii kobiet Iwona Warwas! Brawa, brawa! Niby delikatna, niby taka fifarafa, ale słuchajcie, na torze to jest kosa. Trzeba uważać. Andrzej specjalnie ją namówił na Wrak Race, żeby wszystkie te emocje na torze z niej wyszły, a potem jest w domu spokój. <laughs> Tak jest. Brązowy tłok. Uwaga! Gratulacje od organizatorów. Na miejscu drugim Hanna Kiona! Zapraszamy. Zapraszamy na miejsce drugie. Organizatorzy tutaj oczywiście ze srebrnym tłokiem i z nagrodami tutaj od organizatorów w kategorii kobiet, tak. Proszę bardzo. Tak jest. Dość ciężkie trofeum. Piękne. I uwaga! W związku z tym, że nasze zawody były dzisiaj międzynarodowe, o randze międzynarodowej, na miejscu pierwszym Yoshi Sachs! Zapraszamy! Tak jest, mieliśmy tu gości z zagranicy. Niech was to imię nie zmyli, nazwisko Yossi doskonale mówi po polsku. I ma piękny słowiański warkocz również. A teraz jeszcze złoty tłok. Proszę bardzo, no takie rzeczy. Proszę, chwila dla fotoreporterów. Cykamy foty. Film się nagrywa z rozdania nagród oczywiście. Pięknie, pięknie się panie prezentują. To najlepsze zawodniczki, jeszcze raz wielkie brawa w kategorii kobiet.
No i super. Dziękujemy pięknie. Dziękujemy. Przechodzimy wobec tego do kategorii cywil. Cywil, czyli samochody niezmodyfikowane. Dzisiaj było jedną z trzech głównych kategorii. Organizatorzy gotowi? Rozumiem, że tak. Kategoria cywil. Na miejscu czwartym Karol Ziomek! Zapraszamy na czwarte miejsce, Karol. Karol Ziomek, jesteś z nami tutaj? Gdzie jesteś? Idzie czy nie idzie? Karol Ziomek! Pewnie myślał, że poza podium to nie dostanie nagrody. Że czwarte miejsce to nagrody nie dostanie. Dobrze, jak nie ma go, to zostawiamy tą nagrodę z boku i przechodzimy do miejsca trzeciego w cywilu. A na miejscu trzecim Tomek Walkowiak! Tak jest, trzecie miejsce Tomek, BB Steam. Proszę bardzo, ksywa prezes. Myślę, że nie tylko ksywa, ale i funkcja, proszę bardzo. Zakrętarka czy klucz. Elegancko. Uwaga! Na drugim miejscu Mikołaj Krok Adamski! Zapraszamy na miejsce drugie. Luźne tłoki. Tak jest. Srebrny tłok od organizatorów. Max Oil tutaj z olejami. I uwaga, przechodzimy do miejsca pierwszego. Na miejscu pierwszym w kategorii cywil Grzegorz Pawliczak! Zapraszamy! Dream Team! Grzegorz Pawliczak, proszę bardzo. Tak jest, na podium. Księgowa, ochroniarz, wszyscy są. Tak jest. Organizator wręcza złoty tłok w kategorii cywil. Jest, gratulacji, nie ma końca. I piękny zestaw. Bardzo ładnie. Gratulujemy. Miejsce dla paparazzi w tej chwili. Czas na zdjęcia. Jeszcze raz brawa. Jeszcze raz brawa. Tak jest. Grzegorz Pawliczak na pierwszym miejscu. Dream Team, proszę Państwa. Dziękujemy pięknie.
A my, proszę Państwa, przechodzimy w tej chwili płynnie do kategorii 1600. A w niej, w samochodach zmodyfikowanych i naprawdę w paczce silnych gladiatorów wyłoniliśmy czterech najlepszych, którzy startowali i się mierzyli w finale. Na miejscu czwartym jeden z organizatorów i sponsorów, Zbigniew Wajda! Gratulacje, Zbychu. Poza podium, ale dojście do finału to już był wyczyn, naprawdę. Gratulujemy. Gotowe? Uwaga! Na miejscu trzecim w 1600 Wojtek Sotek! Zapraszamy. Belon Team, proszę Państwa. Tak jest. Brązowy tłok. Brawo.
Ładne puchary mają. I wszystko tam jest na nich.
Drugie miejsce w kategorii 1600. Seweryn Bak! Na pilocie Maciej Sotek też. Na pilocie Maciej Sotek. Seweryn Bak, kierowca na drugim miejscu w kategorii 1600. Piona, chłopaki. Belon Team, tak jest. Srebrny tłok, oczywiście zestaw też oleju od firmy Max Oil na drugim miejscu. I uwaga, w 1600 miejsce pierwsze Damian Czaniecki! Gratulujemy, gratulujemy. Wielkie brawa, wskakuj na pierwsze miejsce. I proszę Państwa, złoty tłok dzisiaj. Złoty tłok w kategorii 1600. Tak jest. Zestaw narzędzi i złoty tłok, proszę Państwa. Tak jest. I teraz chwila dla fotoreporterów. Dokładnie. Proszę się uśmiechać. Wszyscy poza pierwszym miejscem udają, że są zadowoleni. A pierwsze miejsce nie musi udawać. Tak jest. Ale nie, kochani, tak naprawdę wejście do finału w 1600 to już jest naprawdę mega wynik. Taka jest prawda. Nie zapomnij swoich gadżetów. Super, super. Gratulujemy, gratulujemy.
I uwaga, kochani, przechodzimy w tej chwili do kategorii 2.0, czyli samochody powyżej 1600 pojemności, tak zwane King Kongi. Organizatorzy już gotowi do wręczenia nagród w kategorii 2.0. A zaczynamy od miejsca czwartego. Na miejscu czwartym w kategorii 2.0 Błażej Życzkowski! Gratulujemy! Tak jest. Olej do silnika, olej dla duszy, 500 W40. Nie, to jest, przepraszam, to jest 1000 W40. 1000 W40. Tak jest. Kategoria 2.0, miejsce trzecie. Juma Team, Łukasz Krzyślak! Gratulacje. Niedawno byliśmy u nich na Wrak Race'ie w Poladowie. Łukasz się tam dwoił, troił. Mocno tam organizowali temat. Super, super. Zawsze pomocny, świetny człowiek. Zawsze pomocny, zawsze skory do pomocy. Gratulujemy, gratulujemy. Kategoria 2.0. Miejsce drugie. Dawid Rokulski! Proszę, Boruja! Znany, znany zawodnik. Znany od lat. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. Tak jest. Organizatorzy ze srebrnym tłokiem, proszę bardzo. Tam jest chyba nawet jakieś turbo małe, co? Jest chyba turbo. Tak jest. Poszli w turbo, słuchajcie, Boruja. I uwaga, miejsce pierwsze. Kto to może być? Kto to może być? Komarówko Team i Zbigniew Bajda! Na pierwsze miejsce. Na pocieszenie. W 1600 był czwarty, a w 2.0 zgarnął całą pulę. Pierwsze miejsce Zbyszek Bajda w kategorii 2.0. Proszę bardzo. Organizatorzy i złoty tłok. Złoty tłok dla Zbyszka. Pięknie, pięknie. Gratulacje. Chwila dla fotoreporterów. Tak jest. Proszę Państwa, dziękujemy pięknie w takim razie, dziękujemy. To nie koniec nagród, proszę Państwa. Dlatego, że za chwilę będziemy wręczać tutaj nagrodę dla najlepszej drużyny. Najlepsza drużyna na potrójnym Wrak Race'ie, czyli Wrak Race Multi Team.
I uwaga, zapraszamy tutaj jeszcze szybko jednego z największych pechowców tego turnieju. Bolek Życzkowski, specjalna nagroda tutaj dla niego szybka. Wskakuj tutaj na podium. Zakopał się dwa razy, chciał jechać, nie wyszło. Ale powiem wam tak od siebie, że Bolka spotkałem, jak go spotkałem pierwszy raz, to był człowiek, który przeżył takie emocje na Sławie. Nie zdążył na wyścig. Przeżył takie emocje, ale cudem się później uratował, się wbił jeszcze w te wyścigi. Gratulujemy i dziękujemy za udział w zawodach, Bolek. Jest czym zapić tego pecha teraz. Proszę Państwa, uwaga, najlepsza drużyna zawodów. Kto to będzie? Kto to będzie? Najlepsza drużyna. Uwaga! Końcówka abecadła. Torzym! Zapraszamy tutaj Torzym! Dawać, dawać! Międzynarodowcy, oni mieszkają pod granicą. Słuchajcie, to jest tak, że... To jest tak, Torzym, no ale to tyle was jest Torzymia, ej! Środki! Środki, tyle was jest Torzymia. O, jest, proszę bardzo. Międzynarodowi zawodnicy, naprawdę granda jest międzynarodowa. Andrzej Warwas jeszcze nie chce o tym mówić głośno, ale już jest najlepszy w Niemczech w lidze niemieckiej. Tego się jeszcze głośno nie mówi, ale my już to wiemy. Tak jest. Gratulujemy drużynie Torzym. Zawsze też chętni do pomocy. Tydzień temu byliśmy razem też w Rzepinie. Andrzej w tym czasie walczył w Niemczech. Gratulujemy. Wielkie brawa dla Torzymia! My również dziękujemy. I teraz uwaga, nagroda dla najlepszego zawodnika zawodu, czyli można powiedzieć specjalny taki tytuł, najlepszy zawodnik zawodu. Damian Czaniecki! Wskakuj, wskakuj, wskakuj na podium. Tak jest, Damian. Uznali ciebie najlepszym zawodnikiem tych zawodów. Gratulujemy, gratulujemy. Damian, wielkie serce też. Ostatnio przekazał swoje nagrody dalej. No naprawdę niesamowita sprawa. I proszę Państwa, została nam jeszcze jedna rzecz. Najlepsza rolka, czyli dachowanie. Najlepsza rolka dzisiaj w wykonaniu Aleks Szyc! Zapraszamy! Tak jest, zapraszamy na podium. Aleks, najpiękniej dzisiaj wydupiłeś. Rewelacja. <laughs> To było cudo po prostu. Uznano cię za najlepszego rolkarza. Proszę bardzo, i jeszcze coś na osłodę, żeby żebra nie bolały. Dziękujemy pięknie. Organizatorzy, czy to jest wszystko? Tak jest. Proszę Państwa, to już jest wszystko. Wszystkim serdecznie dziękujemy i zapraszamy wszystkich pod scenę.